Jak prowokować i kochać klienta w tym samym czasie.
Uh, okay, how to love and provoke the client at the same time, simultaneously.
Razem.
Uh, I don't understand what's the problem. Of course you do it.
Nie, nie rozumiem, nie rozumiem, jak, nie rozumiem, gdzie jest problem.
I mean, you make a caricature of the problem and then, which is funny.
Mhm.
So it always goes hand in hand.
Robi się karykaturę problemu, przez to staje się to zabawne. To zawsze idzie ramię w ramię. Jedno.
And you make a caricature because otherwise the client won't see how absurd and funny it is that he, it, um, that he, that he constricts himself, him or herself, so much.
Mhm.
The, the client feels constricted, but he doesn't know why. And if you start to make a caricature, he can see from outside how absurd this is, what he does to himself, and he inhibits himself to, to use his, his strength.
Mhm.
And so we laugh about all these, we say Stolpersteine. Do you know what that is in Polish or in, in the, the if you put in your way big stones that you cannot go ahead. We know, we call this, it's a, it's a, it's a, it's our stones you, you um, stumble over, you, you, and you fall.
A, okej. Mhm.
And, uh, and our work is to, to put them away that you can march straight and strengthful ahead.
Okej. Robimy karykaturę, robimy karykaturę problemu i dzięki temu, że jest on bardzo wyjaskrawiony, klient może zobaczyć, inaczej klient tego nie zobaczy. Jeżeli zrobimy karykaturę, przerysujemy to bardzo, klient wtedy może zobaczyć, jak absurdalna jest ta sytuacja, w której jest. Absurdalna i też zabawna w, w dalszym, przez konsekwencje. I zobaczyć klient może dzięki temu, że tak naprawdę on sam siebie w jakimś sensie powstrzymuje, że ten problem go spina, ale jakby on spina sam siebie w tym problemie. Nie wie, nie wie dlaczego, dlaczego tak jest. I z zewnątrz, jeżeli możemy na to spojrzeć, na tę sytuację, w której jest klient, może klient zobaczyć, co sobie sam robi, jak sam siebie blokuje. Śmiejemy się z tego razem, jak klient tak jakby sobie sam rzucał kłody pod nogi, czy kamienie pod nogi, jakby, jakby miał iść, ale jednocześnie właściwie idąc rzucał sobie kamienie, o które się cały czas przewraca. I naszym zadaniem jest to, żeby klient ostatecznie mógł iść, e, iść po prostu bez, bez tych kamieni, żeby przestał sobie je rzucać.